Witam po raz kolejny i tym razem nie w mojej kuchni, a w moim ogrodzie. Przygotowane już palenisko i kociołek, więc od razu wiadomo, o co chodzi. No bo co w taki piękny letni weekend można robić? Albo grilla, albo kociołek, jeżeli tylko jest taka możliwość. Dziś będzie kociołek. Co do kociołka przygotowałem dwa rodzaje mięska, chudsze i tłustsze. U mnie to jest karkówka i łopatka. Zamiast tą tłustszą frakcją może też być boczek na przykład, ale też nie za bardzo tłusty. Tyle samo ile mięska razem, tyle powinno być ziemniaków. Do tego różne dodatki. Ja mam przygotowane pieczarki, marchewkę, cebulę, kalarepę. Przyprawy proste. Sól, pieprz, sól ziołowa, bo w pewnym momencie będę używał tylko soli ziołowej, a soli zwykłej tylko do solenia mięsa. Trochę lubczyku też się przyda. Czy ja tam coś jeszcze mam? No, liście kapusty obowiązkowe do kociołka. Kociołek niewielki, 7-litrowy, więc porcja też za ogromna nie będzie. Na początek rozgrzewam trochę smalcu. Celem jest potrawa mięsno-warzywna, którą można podać w postaci suchej lub podlanej wywarem. Na rozgrzany tłuszcz wrzucam mięso pokrojone w kostkę. Podduszę ją delikatnie przez jakieś 15 minut. Jak już mięso puści soki, czas je wyjąć. Teraz dno dokładnie wykładam liśćmi kapusty i do środka wkładam mięso. Staram się, żeby mięso było wewnątrz kapusty, odseparowane od boków kociołka. Na mięso sypię sól i pieprz.
Wykładam cebulę pokrojoną w plastry, posypuję solą ziołową, następnie pieczarki, znów troszeczkę soli ziołowej, kalarepa, marchewka, odrobina soli na wierzch. I teraz czas na wierzchu położyć sporą porcję ziemniaków. Źródłem ciepła może być węgiel drzewny lub brykiet. Przede wszystkim dlatego, że łatwiej go kontrolować. Mieszkam dość blisko lasu i unikam otwartego ognia. Zupełnie na wierzchu układam żeberka. Wędzone żeberka. Ups, wcześniej na ziemniaczki też trochę soli ziołowej. Przykrywam kapustą, przykręcam pokrywę i grzeję. W kociołku jest otworek. Warto go ustawić tak, żeby pasował do ziemniaka. Za pomocą szpikulca do szaszłyków można będzie sprawdzić, czy ziemniaki już zmiękły. Nadszedł czas na degustację. Trochę mi się sprawa przeciągnęła, ale to nie z mojej winy, tylko moi goście dali sygnał, że będą nieco później. Całkiem spore nieco, a ja już wszystko miałem wstawione. Więc musiałem trochę obniżyć temperaturę i proces przyciągnąć, żeby to wolniej dochodziło. A potem jak już w mojej ocenie było dobre, to tylko tyle, żeby utrzymać ciepło. Teraz już jest właściwy moment, żeby rozkładać na talerze. Powinno to zająć około 1,5 godziny do maksymalnie 2,5, w zależności oczywiście też od wielkości kociołka. I co jest ważne? Ważne jest to, że najpierw musi zacząć apetycznie z kociołka pachnieć. Jak zaczniemy aromaty, zwłaszcza tą gotowaną kapustę, ją się najszybciej wyczuwa, to poczujemy z kociołka, to już jesteśmy blisko. Teraz potem trzeba tylko sprawdzić, na jakim poziomie twardości są warzywa, żeby one były wystarczająco miękkie. No i nie grzać za mocno od dołu, bo tam od dołu się przypalić może, więc ostrożnie z tym grzaniem. To co? Nakładam.
Pierwsza porcja dla mnie już nałożona. Spróbuję i zaraz nakładam dla gości, no bo trzeba być pewnym, że na pewno wszystko jest ok. Marchewka mięciutka, cebulka pycha, ziemniaczki gorące, bardzo dobre. I mięsko. Mięsko się rozpada. Dosłownie się rozpada. Wystarczająco niezasłone. Pieprzu dałem nie za dużo, ale wyraźnie go tutaj czuć. Może to i nie jest... A, cieknie trochę. Może to i nie jest cud estetyki, ale smak zarąbisty. Nakładam dla reszty. A Was zapraszam na kolejny odcinek. Zapraszam do subskrypcji kanału. Kliknijcie też w ten dzwoneczek, żeby otrzymywać sygnały o następnych odcinkach. Do zobaczenia i smacznego Wam życzę. I na koniec zapraszam wszystkich do mojego sklepu, w którym znajdziecie takie rzeczy jak wędzarnie, jak szynkowary, jak sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, wiele innych tematycznych rzeczy dla pasjonatów wyrobów domowych oraz tematyczne koszulki i co ważne, żadna z nich nie jest produkowana w ilości większej niż 300 sztuk, więc to są unikaty. Zapraszam serdecznie.